Cześć, z tej strony ja witam wszystkich serdecznie w World of Warships. Dzisiaj będziemy omawiać w marynarce wojennej lotniskowiec Hosho. Pokażę dwie bitwy na tym cudeńku. Dlaczego cudeńku? No, w porównaniu z Langleyem jest to lotniskowiec, który może zdziałać ciutkę więcej. Przede wszystkim dlatego, że jego torpedy są wystrzeliwywane pod dosyć, dosyć fajnym kątem, jeśli chodzi o możliwość zatapiania okrętów typu krążownik, typu niszczyciel. Łatwiej to wychodzi na japońskich lotniskowcach. Co prawda to jest też kwestia doświadczenia, bo i na amerykańskich można to robić z powodzeniem, ale pomijając tutaj kąt, pod jakim torpedy są wystrzeliwane z samolotów torpedowych, oczywiście mamy tych samolotów więcej. Niby te eskadry są mniejsze, ale jednak jak sobie nawet przeliczymy, no tutaj mamy dwie eskadry po 4, jeśli chodzi o samoloty torpedowe, to już mamy ósemkę, u Amerykanów jest w eskadrze samolotów 6, więc prosty, prosty bilans, mamy tutaj dwie torpedy więcej. A jak sobie radzić na przykład z myśliwcami amerykańskimi? No jeśli dadzą się tak podejść jak tutaj, no to to jest już wymarzona sytuacja. Niemniej możemy zrobić ten sam manewr przy jakimś krążowniku, który posiada jako taką obronę przeciwlotniczą. Chodzi tylko, żeby wspomagała ona obrażenia naszych samolotów i jak widzicie, wtedy możemy pokonać samoloty przeciwnika. No tutaj jeśli w późniejszych lotniskowcach będziecie mieli trzy na przykład eskadry samolotów torpedowych, eskadrę samolotów uzbrojonych w bomby i brak myśliwców, no to można robić tak samo, chować się, podciągać pod swoje dobrze wyposażone w obronę przeciwlotniczą krążowniki, myśliwce przeciwnika i tam starać się je przerzedzić. Oczywiście <laughs> musicie pamiętać, że już niedługo, już od dzisiaj chyba jest nawet testowany nowy patch, który ma drastycznie, jak na obecne warunki, pozmieniać grę lotniskowcem. Zobaczymy, co z tego tak naprawdę wyjdzie. Póki go nie ma, nie jest zaimplementowany, to na razie w ogóle nie będę się na jego temat wypowiadał, bo już wiele rzeczy w wielu grach miało być wprowadzane po testach. Część była, część nie była, dlatego trzeba na spokojnie czekać.
A wracając tutaj do naszego Hosho, z samolotami naprawdę gra się tutaj tymi torpedowymi dosyć miło i przyjemnie, ale no, trzeba się przestawić leciutko, jeśli graliście wcześniej amerykańskim sprzętem. Głównie dlatego właśnie, że trochę inaczej trzeba tu mierzyć. Ale cieszy na przykład czas przeładowania tutaj samolotów. Jest on nieporównywalnie krótszy od czasu przeładowania samolotów amerykańskich. Dlatego tutaj ta ciągła presja na przeciwniku jest no, naprawdę duża i rzuca to się od razu w oczy po takim przejściu z amerykańskiego sprzętu. Jest to fajne, jest to miła odmiana. Niemniej też już tam ptaszki ćwierkają, że to ma być na niektórych przynajmniej tierach albo ogólnie też przykrócone na japońskich lotniskowcach, żeby aż tak szybko się nie przeładowywały. No zobaczymy, czy to będzie wprowadzane. W każdym bądź razie, moi drodzy, jeśli chcecie dużo zarabiać, jeśli chcecie cieszyć się grą możliwą na przykład na sytuację, gdzie jest jeden lotniskowiec kontra 0 albo 2 kontra 1, no to musicie zacząć grać jak najszybciej lotniskowcami, bo to się ma zmienić. Cieszę się, że to, co mówiłem już dawno temu, że powinno to być w Matchmakerze ustawione, ma być właśnie zmieniane, aby to weszło, bo wtedy będzie to bardziej zbalansowane i nie będzie tak, że z góry jedna drużyna ma mniejsze szanse na dzień dobry. Cieszą takie chęci wprowadzenia tego typu zmian, bo gra tylko na tym zyska i więcej będzie zależało od graczy, a nie od tego, co wylosuje komputer tutaj, co się będzie działo na mapie. Dobrze, cóż tu nasz Hosho może teraz robić? Znowu te myśliwce mnie ganiają, więc sobie pod Yubari tam polecimy. Niech sobie mnie gania pod Yubari. O, dobra. No tutaj standardowo pamiętajcie, że te myśliwce, które są wystrzeliwane z krążowników, mogą wam przechwycić eskadrę i trzeba na to uważać. No, czasem przechwycą, odlecą, też taka ich inteligencja jest taka sobie. O, ten atak będzie lepszy, bo ataki pod lekkim kątem, zobaczcie, od razu trafia więcej torped, no i tutaj gratisówka pójdzie w ten drugi pancernik. Tutaj jeśli chodzi o torpedowanie na japońskich lotniskowcach, fajnie jest właśnie wykonać je pod lekkim kątem, przez to, że te torpedy również są pod lekkim kątem wystrzeliwane i można w ten sposób trafić większą ilością torped, zwłaszcza jak ktoś robi jeszcze w odpowiednim kierunku zwrot, to mamy bonusową co najmniej jedną torpedę.
Oczywiście może być też taka sytuacja, że ten zwrot nasz przeciwnik wykona w stronę, która nam nie odpowiada i wtedy trafi jedna torpeda, a w skrajnych wypadkach żadna. Dlatego tutaj, jeśli chodzi o japońskie samoloty torpedowe, ważne jest, żeby dokonywać tutaj ataków z altem stosunkowo jak najbliżej przeciwnika. Jeśli chodzi o amerykańskie samoloty, to można sobie pozwolić na większy margines błędu, bo tych torped jest zwyczajnie więcej i no wystarczy, żeby trafiły 2, 3, a tutaj no niestety jak trafi jedna, to efekt jest lekko, lekko słaby. Znowu go troszkę trzeba, kurczę, rozwalili nam Yubari. No szkoda. Też chodzą plotki, że Yubari ma dostać obronę przeciwpowietrzną, tą umiejętność. Wtedy będzie znacznie skuteczniejszy. Dodatkowo Sims ma też mieć ponoć nawet do wyboru torpedy o większym zasięgu, ale ciutkę wolniejsze. Zobaczymy, jak to się skończy. Plotki, plotki, ploteczki. No ale fajnie, fajnie, że coś się zmienia, że gra się rozwija, że ma być jakiś rankingowy system. I to mi się podoba. To mi się po prostu podoba, że będzie się działo, bo to przecież w tym chodzi. Nie tylko same bitwy <laughs> rankingowe albo o zgrozo z botami. No tutaj ten Kongo wystarczy jedną torpedę ustrzelić. Dobra, już leć, bo zaplątałeś się. Dobra, torpedka wejdzie. Tak więc zarabianie, jeśli chodzi o japońskie lotniskowce, no tutaj od razu mi się to potwierdza. Bitwy są naprawdę kasiaste. <laughs> Kończą się sporymi zarobkami, znacznie, znacznie większymi niż zarobki na amerykańskich lotniskowcach, chociaż one również nie należą do małych. Dlatego tutaj, jeśli chodzi ogólnie o lotniskowce, to zarabia się nimi bardzo przyzwoicie. Przekłada się to również na to również fakt, że lotniskowce to jedne z najrzadziej niszczonych okrętów, jeśli chodzi o klasy. Wiadomo, nie potrzebują one być na linii frontu, żeby działać. Tutaj nie ma czegoś takiego, że na przykład samoloty mają ograniczony Zaraz go tylko sprzątnę. Ograniczony na przykład dystans, no tak jak było naprawdę, czyli że mogły przelecieć tam na danym paliwie jakiś, dobra, jakiś tam wycinek odległości i później zwyczajnie brakowało paliwa. Co prawda i tak te bitwy toczyły się na takich dystansach, że spokojnie tam dolatywały i wracały, ale to by to coś takiego jak wprowadzenie tutaj do samolotów ilości paliwa też by troszkę zmieniło tą rozrywkę na pewno, ale wątpię, żeby coś takiego było wprowadzane, chociaż może kiedyś ktoś się o to pokusi. Dobra, tego pana już raczej dorwiemy. Tutaj całkiem, całkiem wytrzymałe są te samoloty. Wydaje mi się, że amerykańskie szybciej schodzą, jak jest wymiana odwrotna. Ale to pewnie też zależy, jak są wyekspione standardowo tutaj kapitanowie i czy coś jest na okrętach pododawane, czy nie. Tutaj na tym pierwszym tierze to wiadomo, że tam nie ma na tym okręcie za bardzo co dodawać, jeśli chodzi o moduły. Bitwa dosyć szybka. Tutaj ta mapka oczywiście sprzyja zarobkom, bo jest stosunkowo mała i można na niej szybciutko tutaj przeładowywać te wszystkie samoloty. Dzięki temu mamy spory ruch w biznesie i kasa leci równo. Dobra, jest ostatni pan. Tutaj fajnie by go było właśnie spróbować pod kątem storpedować. I zobaczymy, czy wejdzie tak, jakbym chciał. No właśnie, i teraz on skręcił ładnie, ale troszkę niemrawo. Teraz pewnie będzie go trudniej storpedować. Cały czas też nie mogę się do końca przyzwyczaić tutaj, jeśli chodzi o kąt tych torped. Większa ilość bitew jest wymagana. Kurczę, to źle pójdzie, bo tylko jedna wejdzie. No właśnie, jak pod złym kątem to zrobiłem. Już widziałem, jak pojawiło się na żółto. W ten sposób można łatwo też uniknąć tego strzału, tylko że jak będzie troszkę inny kąt, jakbym bardziej zaatakował z góry, to ten manewr by sprawił, że mogłyby wejść na przykład 3 torpedy nawet w ten okręt. To już wszystko kwestia doświadczenia kapitana, który takim Taką eskadrą już tutaj lata. Ale to tak jak mówię, dosyć szybko się to opanowuje. Troszkę to przestawienie z amerykańskiego lotniskowca jest problematyczne, bo czasem myślę, że będzie ładnie wchodzić, a później okazuje się, że nie za specjalnie, bo trafia na przykład tylko jedna torpeda. Pod tym względem lotniskowce amerykańskie są prostsze w obsłudze, bo tutaj wciskając Alt wiemy, że idzie ładna, równiutka ścianka torped, gdzie się zaczyna, gdzie kończy. A tutaj mamy takie 4 torpedki troszkę pod kątem i nie wiadomo dokładnie, gdzie która leci. To znaczy, no wiecie, jak się chwilę pogra, to już będzie wiadomo, każdy będzie już znał na czuja miejsce, w którym te torpedy się znajdą. No ale najpierw trzeba te co najmniej kilkadziesiąt bitew odklepać. A my już się zbliżamy do końca tej. Tutaj będą pewnie podwójne, tak, będą podwójne punkty. Więc trochę ich się zbierze i później jeszcze jedną bitwę wam od razu pokażę. I jeszcze chwilę o tym lotniskowcu poopowiadam. Tak to wygląda w praktyce, tyle się zarabia. No 300 tysięcy za 4 okręty i 118 tysięcy obrażeń. To całkiem nieźle jak na czwórki. Dobra, to będziemy lecieć następną bitewkę. I jesteśmy. Znów ta sama mapka do zarabiania jak znalazł. Teraz jesteśmy w tej komfortowej sytuacji, że jest 2 na 1. No tak jak mówię, no, jeśli to zostanie wyeliminowane, będzie bardziej fair, bo tutaj jest naprawdę spora różnica, jak ktoś ma jeden lotniskowiec więcej, no to jest zwyczajnie nie fair. Tutaj sobie myśliwcami troszkę tam podstraszamy, żeby nasi chłopcy nie tak bezkarnie nie dostawali tych torped. No a tutaj mamy krążownik, który tak się troszkę nam wystawił, więc już nie będę tutaj dalej szukał celów. Ale zobaczymy. No zobaczcie. Na 3 torpedy się nadział pierwsze. Pierwszy raz coś takiego mi się zdarzyło. No szedł tutaj, chyba na fali płynął po prostu, <laughs> że aż jeszcze w trzecią się nadział. Tutaj próbował skręcać w prawo. I to jest to, co mówiłem w tamtej bitwie, że można właśnie coś takiego zrobić. No ale to musi być szybki okręt, żeby tak wpłynął. Albo długi. Albo długi i szybki, tak by było najlepiej. No niemniej, jak trafiają 3 torpedy z 4 tutaj, no to to już jest kapitalna, kapitalna salwa.
Dlatego czy warto zostawić sobie ten czwarty tier do zarobków? To jest naprawdę, naprawdę rozsądny pomysł. I teraz pytanie, czwarty czy piąty? Moim zdaniem czwarty jest bardziej kuszący, dlatego że zobaczcie, jeśli będziecie mieli losowania, to z tego co pamiętam chyba szóstek nie będziecie widzieć na lotniskowcu czwartego tieru. Aż nie pamiętam tej tabelki teraz, ale ja nie spotkałem ani razu. A już grałem troszkę. Ze 7-8 bitew i nie widziałem żadnej szóstki. A jeśli widziałem piątki, to Omahę, która i tak większość osób nie robi jej tego ostatniego kadłuba z dodatkowymi wieżyczkami przeciwlotniczymi. Dlatego jak to wygląda na czwartym tierze? Nie mamy praktycznie żadnej obrony przeciwlotniczej, która nam zagraża. A jeśli już jakaś jest, to śladowa. Zazwyczaj na pancernikach typu Kongo, bo on się może trafić, albo New York. A tak to nic nam za bardzo tutaj nie przeszkadza. Graczy mamy mniej doświadczonych w większości wypadków, więc no po prostu hulaj dusza, piekła nie ma. Możemy się tutaj bawić, zarabiać. Nawet jak stracimy okręt, co się oczywiście może zdarzyć, zaraz zobaczymy. Ale gościu poszedł. Ach, tutaj minął ładnie. Nadzieję się. Za ostro poszedł. Nie zwolnił w ogóle. Przynajmniej tak to wygląda, jakby nie zwolnił. Wracając do tematu, zanim nawet jak nam zniszczą lotniskowiec, to jego koszt naprawy jest znacznie mniejszy niż koszt naprawy piątki. Poza tym piątkę już nam może rzucać na... No już powinny być krążowniki, też siódemki, no szóstki standardowo, Clevelandy. To już jest nieciekawa sytuacja, jak Clevelandy będziemy tutaj mieli przed sobą. Dlatego wydaje mi się, że prościej będzie zwyczajnie zarabiać na czwórce niż na piątce. No mniejsza konkurencja, jeśli chodzi o strącanie samolotów zwyczajnie między tymi tierami jest. Dobra, tutaj gościu się troszkę zapućkał. Dwie torpedki powinny wejść. Dobra. I pamiętajcie, żeby jeśli chodzi o lotniskowce japońskie, brać sobie za cele najpierw krążowniki, właśnie niszczyciele, bo tutaj jeśli chodzi o zarobek, owszem, zadawanie obrażeń, no trzeba, będzie tutaj mniej niż na atakowaniu pancerników amerykańskimi samolotami torpedowymi, ale jeśli chodzi o zarobek, 100% z jednego okrętu, 100% z drugiego, powinien być bardzo podobny. To już zależy od klas i tak dalej, od tierów. Dlatego polujcie sobie właśnie na krążowniki, na niszczyciele i będziecie zarabiać właśnie tak jak w poprzedniej bitwie było 300 tysięcy. A pancerników tam za bardzo nie poryzałem, przynajmniej niedużo. Dlatego no zarabiamy tutaj na czym innym. A jak widzicie, mają spore problemy tutaj krążowniki w unikaniu tych torped. To było kiepskie. To było kiepskie, tylko jedna wpadnie. Ktoś mi tam zawraca gitarę. Oj, zaraz, chwileczkę, chwileczkę, dobra. Już nie będzie zawracał. Okej. Dlatego do zarobków jak najbardziej myślę, że tą czwórkę można sobie zostawić. Chociaż ja tam, no wiadomo, jeśli macie premki, to możecie sobie darować, chyba że bardzo lubicie grać po prostu lotniskowcami. No swoją drogą ciekawe, czy kiedyś <laughs> będzie jakiś lotniskowiec premium. Podejrzewam, że będzie. No jest już, są niszczyciele premium, są krążowniki, są pancerniki. Brakuje lotniskowców. A może zwyczajnie nie będzie. Zobaczymy, czas pokaże. W każdym bądź razie taki lotniskowiec premium to by była niezła gratka dla wielu osób. No tutaj jak widzicie, ten czas przeładowywania tych samolotów naprawdę tutaj gra olbrzymią rolę, że cały czas nasze eskadry praktycznie są w drodze. Tutaj w porównaniu z Langleyem, no to jest znacznie więcej roboty zwyczajnie. Pomijając fakt, że jest jedna eskadra tutaj więcej, no ale te samoloty, to jak nie ma lotniskowców albo są niemrawe, to wejdzie. Nie weszła ta jedna, to wejdzie tutaj druga z drugiej strony. No tak jak mówię, naprawdę fajnie się torpeduje krążowniki tutaj naszym Hosho. Bardzo miło i przyjemnie. Ten delikatny kąt, jaki tutaj torpedy mają, jest naprawdę denerwujący dla wszystkich graczy tutaj po drugiej stronie, którzy są torpedowani. A sam również wolę, jak w większości wypadków, zależy czym gram, ale jeśli chodzi o krążownik, to wolę, jak mnie starają się torpedować Amerykanie, a nie Japończycy. No przede wszystkim Amerykanie najczęściej wyślą na mnie jedną eskadrę, a Japończycy to zazwyczaj lecą tak w sporej ilości i ciężko jest się przed nimi bronić, dlatego są aktualnie dla większości klas okrętów groźniejsi. Dobra, tutaj już tego Wyominga też weźmiemy sobie na cel.
Ale zobaczcie, jeśli chodzi o atakowanie pancerników, to ciutkę, ciutkę lepiej to wychodzi dla Amerykanów. No jest im znacznie łatwiej. No tutaj przez to, że Amerykanie mają jednak ten równiutki ciąg torped, to takie cele, które jak pancernik słabo skręcają w większości wypadków, są dosyć długie, dosyć powolne, łatwiej jest zwyczajnie torpedować. Więcej tych torped ma szansę po prostu ugryźć takiego pancernika. No ale fajnie, fajnie. Będą jeszcze zapewne lotniskowce brytyjskie, bo też takowe posiadali. Może nawet jakiś będzie standardowo papierowy, przecież Niemcy też mieli jakiś projekt lotniskowca. Jak znam życie, to nie jednego. A Francuzi, no Francuzi teraz mają jakieś lotniskowce, ale czy wtedy mieli? Podejrzewam, że też coś się znajdzie. A tego ciekawe, jak będą tutaj kolejne lotniskowce kolejnych nacji wyglądać. Wyrównana gra się, kurczę, nam zrobiła.
Waypoint reached.
A zobaczcie, teraz storpedujemy tego gościa, on się tutaj wbił. I naprawdę ciężko jest, bo ja jeszcze nie mam wyczucia. O, tak trafię w niego tylko jedną torpedą. Zobaczcie. Jakbym miał amerykański tutaj skład, to 2-3 torpedy murbeton by weszły, a jeśli chodzi o japońskie, oczywiście jakbym troszkę bardziej obrócił, to weszłyby dwie, tak mi się wydaje, chociaż troszkę trudno by było pod takim kątem, ale podejrzewam, że tutaj bardziej doświadczony gracz by wpakował dwie torpedy, no ale i tak amerykański mógłby wpakować z drugiej strony na przykład 4 albo 5, jeśli, nie no 4. On jest dosyć, dosyć krótki, więc 4 by weszły. Więc jest łatwiej. No tutaj trudniej Japończykom zadać większe straty dla pancerników. Bez dwóch zdań. Ale zobaczcie, jest to, co mówiłem. Są tutaj pancerniki czwartego tieru, nasze samoloty sobie latają i praktycznie nic się nie dzieje. Owszem, tam coś strzela, no tutaj widzę, że jakiś myśliwiec mi padł, ale tylko dlatego, że on ciągle jest tutaj nad tymi celami. Samolotów torpedowych straciłem w całej bitwie jeden.
No <laughs> więc no mówię, hulaj dusza, piekła nie ma. Robimy sobie tutaj co chcemy. No w kolejnych patchach może być również tak, że co niektóre okręty dostaną mocniejszą obronę przeciwlotniczą i może to też będzie mieć miejsce na tych niższych tierach, żeby i czwórką, i piątką już może być pod górkę, ale i czwórką się troszkę oberwało i tak bezkarnie sobie tutaj nie latali, nie robili co chcą. Czas pokaże. Ale póki co, jak widzicie, czwóreczka totalnie bezkarna. Latamy, namierzamy, spuszczamy torpedy, a kapitanowie tych okrętów tylko mogą patrzeć, kiedy i gdzie dostaną. Czy teraz, czy jeszcze nie teraz. Zobaczcie, jaka jest ciągle rotacja tych eskadr. No jest naprawdę szybka. Tutaj, kurczę, sama ta ilość nalotów jest nieporównywalnie większa od okrętów, od lotniskowców USA. I tutaj tą ilością zwyczajnie zarabiamy na tej ilości. A tutaj z dwóch stron i zobaczcie, tam za daleko te torpedy poszły. Tutaj też się nadzieję tylko na jedną. Więc poszło 8 torped, trafiła jedna. Słabo. Tutaj kurczę, widzę, że zostały dwa lotniskowce kontra dwa pancerniki. Tyle, że no tutaj wiadomo, no zobaczcie, gdzie ja jestem. Te lotniskowce nie mają w ogóle jak prowadzić ostrzału. One tutaj muszą tylko liczyć na to, że przetrwają tutaj, przejmą ten punkt. A my tutaj raczej do tego nie dopuścimy. Teraz trzeba, zaraz zobaczymy, pomęczyć chyba tego drugiego. Zobaczymy, kto się bardziej nastawi. Chociaż tu wygląda to całkiem dobrze. Może w ten sposób, bo zobaczcie, on już zaczyna lekko skręcać. Teraz chyba wejdą dwie. No tak to wygląda, że wejdą dwie. No, już czym więcej się na tym sprzęcie lata, tym bardziej się już ustawia celownik, jeśli chodzi o torpedy, gdzie one dokładnie pójdą. Dobra, i kolejna w drodze. I tak się bawimy. Tutaj może podpłynąłbym troszkę bliżej tym lotniskowcem, ale nie chcę kusić losu. I tak dosyć szybko tutaj ta wymiana następuje.
Więc naprawdę, no to jest takie pastwienie się nad wrogiem, inaczej tego nazwać nie można. No tutaj lotniskowiec japoński naprawdę dla mnie rewelacyjny sprzęt. Nie ma się do czego przyczepić po prostu. Sam lotniskowiec również jest dosyć, dosyć zwrotny jak na taką kobyłę. Ale tutaj największa zaleta, jeśli chodzi o Hosho, to jest jego niewykrywalność. Zobaczcie sobie na jego kamuflaż. To jest naprawdę rewelacja, że was można wykryć dopiero tutaj podpływając na tak małą odległość. Dostanie na styk. Na styk likwidator. Jeszcze zobaczcie, ile medali. No tutaj kurczę naprawdę można szybciutko ekspić te lotniskowce. Znowu dużo zarabia. Zobaczymy jak teraz. Znowu 300. No to jest dobra skarbonka. Naprawdę dobrze się <laughs> zarabia tym. 2 razy 300. No i zbieramy kasiorkę. Nawet lepsza bitwa niż tamta. Dobra, tak wygląda Hosho. Mam nadzieję, że wam się podoba. No ciężko, żeby się coś takiego nie podobało. 130 tysiaków. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i udanych bitew. Cześć!